Odmówić, ale na pewno nie zajmę się Cesarem. Ja Twój syn złamał mi życie. Nie możesz mu wybaczyć. Teraz najważniejsze jest dziecko. Moim zdaniem, jeśli zabierzecie mu dziecko, Cesar się całkowicie pogrąży. Więc nie wiem już, co robić. Nie mogę wam pomóc. Pojawiła się w naszym domu Lukresja, którą od 18 lat uważałyśmy za zmarłą. Tym się teraz muszę zająć. Wybaczcie. Ale najgorsze jest to, że ciągle kocham męża. Nie. To już po prostu niewiarygodne.

Mamy nie zastaniesz. Przyszedłem do panienki Marisy. Nie wiedziałam, że się znacie. Poznałem ją w San Jose. Wpuścisz mnie? Chyba tak. Niezły jak na skazańca. Pewna zielarka wyjawiła mi, że Krus nie jest moim ojcem i że imię mojego taty zaczyna się na A. Jak Aaron. Potem spotkałam się z Efrainem. Znamy go. No tak. Pani jest właścicielką rancza. Zamierzasz mi mówić w pani? Nie. Przecież jesteśmy siostrami. Był zdenerwowany i nie powiedział mi, gdzie pracuje. A, Carlos! Witaj, Aida. Hola. Pienso mucho Myślałam o tobie. Siadaj. Hola, Marisa. Poznaj Luz. Widziałem ją w hotelu na wsi. Witaj. Widziałam tego faceta w hotelu. Mogłabym się w nim zakochać. Siadaj. Co u ciebie? Nie najlepiej. Rano ojciec wrócił do domu. Coś takiego. Miał czelność wrócić? W dodatku prosił nas o przebaczenie. Typowy facet. A jak twoja siostra? Źle. Powiedziała mi coś dziwnego, że tata nie powinien się o czymś dowiedzieć. A co się stało? Nie wiem. Możemy ci jakoś pomóc? Nie, już dość dla nas zrobiłaś. Pamiętaj, że ty i twoja rodzina zawsze możecie na nas liczyć. A twoja narzeczona? Masz narzeczoną? Muszę z nią porozmawiać. O czym? Chcę z nią zerwać. Naprawdę? To dobrze. Nie rób sobie nadziei. Nic jej nie powiedziałaś? Nie było o czym. A co? Nic, kochanie. Lepiej powiedz. Nie do powiedzenia. Co ma mi powiedzieć? O co chodzi? Marisa i Carlos są nie tylko przyjaciółmi.